Zarządzanie miastem to gra zespołowa. Tak ustrój stanowi, iż prezydent ma większą nieco władzę. Trudno, szanowni radni, tak to wygląda. Ci, którzy teraz są w tej radzie, wiedzą, na czym to wygląda, na czym to polega. Szanowni radni, aby prezydent mógł działać skutecznie, musi mieć dobrą drużynę. Dobra drużyna to świetni radni, kompetentne osoby, które kochają miasto i chcą do tego miasta dobrze. Potrafią to uczynić i chcą to uczynić. Chciałbym zaprosić najpierw na scenę kandydata Platformy Obywatelskiej z listy Platformy Obywatelskiej w okręgu drugiego, obejmującego osiedle Leśne, Bartodzieje i Bielawy, pana Romana Jasiakiewicza. Nie wypada mu się chwalić samemu, przypomnę parę faktów z jego życiorysu. Adwokat, obrońca represjonowanych w stanie wojennym, prezydent miasta Bydgoszczy w latach 1998-2002, radny i wiceprzewodniczący Rady Miasta, budowniczy Łuczniczki, Węzła Zachodniego, ulicy Kamiennej, prawdę mówiąc to ostatnich, czyli ostatnich wielkich budowli w naszym mieście. Twardy zawodnik, to swoją drogą. Jeżeli w tych wyborach zwyciężymy, a wierzę w to, jestem pewien, jest to nasz kandydat na przewodniczącego Rady Miasta Bydgoszczy. Proszę bardzo. Jeszcze jedno słowo. Kandydat na przewodniczącego przedstawi pozostałą część naszej drużyny. Proszę.